No, nagrywa się. Proszę Państwa, teraz uwaga, bo tu rzucamy, kurwa, jeden specyfik do ogniska i trzeba spierdalać stąd. Łukasz, gotowy jesteś? Dobra, rzuć i spierdalamy. Kurwa, uciekłem stamtąd już. Dobra, odejdź, odchodź, odchodź daleko, daleko. Nie wiem, czy się nagra. Uciekaj, uciekaj, kurwa, bierz psa. Uwaga. Czekamy na efekt, ale przyjebie zaraz. Tu, tu dobrze będzie? Dobra, widać ogień. Muszę się schować, kurwa. Mam nadzieję, że będzie widać. Jak przyjerdolnie zaraz, to się no zagra. Uwaga, czekam. Ile? Parę sekund? Ile się nagrzewa takie coś? Mnie nie wyjebało. Z butu. Kurwa mać! Ja pierdolę. <laughs> O kurwa. Daj ta spokój. <laughs> Dobra, jedno tylko, na razie przerwa. Bierz psa, psa bierz. Dobra.